Cześć! Sezon grzewczy w pełni, sytuacja geopolityczna w dalszym ciągu sugeruje kłopoty z dostawami surowców i wszystko to powoduje, że szukamy alternatyw dla klasycznych sposobów ogrzewania własnego lokum. Czy promienniki ciepła emitujące fale podczerwone to dobry pomysł? Rosnące ceny węgla, oleju opałowego, gazu i innych materiałów opałowych wykorzystywanych powszechnie w sezonie grzewczym wymuszają wśród wielu użytkowników poszukiwanie alternatywnych sposobów na ogrzanie domu czy też mieszkania. Jednym z takich sposobów są promienniki podczerwieni, zwane też promiennikami ciepła. Czym jest w ogóle promieniowanie podczerwone? Czym są i jak działają promienniki podczerwieni? Co różni je od na przykład klasycznych grzejników, takich jak wymienniki cieplne woda-powietrze, czyli kaloryfery, czy też grzejników konwekcyjnych? Jak przedstawia się opłacalność promienników ciepła? Jak widać, mamy wiele pytań. Pora więc na odpowiedzi. Serdecznie zapraszam. Czym jest podczerwień? Jeżeli nie spaliście w szkole na lekcjach fizyki, powinniście pamiętać, że podczerwień to potoczne określenie zakresu fal elektromagnetycznych o długości od siedmiuset osiemdziesięciu nanometrów do jednego milimetra. Fale te nazywa się też promieniowaniem cieplnym. Każdy obiekt o temperaturze większej od zera absolutnego emituje promieniowanie cieplne. Ilość tego promieniowania i długość fali podczerwonej zależy od temperatury danego ciała. Im wyższa temperatura, tym więcej podczerwieni on emituje, a długość fali jest krótsza. Wyjaśnijmy od razu, czy jest to jakiekolwiek niebezpieczeństwo tutaj, bo samo słowo promieniowanie potrafi wywołać spory niepokój wśród wielu osób. I odpowiedź na pytanie, czy promieniowanie podczerwone jest szkodliwe, brzmi nie. A przynajmniej nie w tym zakresie mocy i natężeniu, w jakim jest emitowane przez interesujące nas promienniki ciepła. Czym one jednak są? Bardzo dobrą analogię ułatwiającą zrozumienie ich działanie stanowią zwykłe żarówki, takie z żarnikiem wolframowym. Taka żarówka jako źródło światła była też źródłem bardzo mało efektywnym, bo w istocie większość energii elektrycznej, która trafia do klasycznej żarówki, nie jest światłem, lecz ciepłem. Szacuje się, że tylko pięć procent energii elektrycznej, która jest dostarczana do takiej żarówki, jest zamieniana na światło. Co z pozostałą resztą? No to jest właśnie ciepło. Jak dotkniemy taką włączoną żarówkę z żarnikiem, to czuć można, że jest ona gorąca, a wręcz można się poparzyć. W pewnym sensie można więc stwierdzić, że klasyczne żarówki to promienniki ciepła, a więc i samej podczerwieni z aż dziewięćdziesięciopięcioprocentową sprawnością. Jednak żarówki konstruowano w innym zupełnie celu. Ich zadaniem było przede wszystkim oświetlenie, zatem cała energia, jaka była tracona w wyniku ciepła, uznawana była po prostu za stratę energii. To zresztą główny powód, dla którego Unia Europejska zabroniła korzystania z tych klasycznych żarówek, przynajmniej na rynku konsumenckim. Zupełnie inaczej wygląda sytuacja, gdy celem jest uzyskanie ciepła. Kształt klasycznej żarówki nie jest optymalny dla skutecznego podgrzania pomieszczenia, dlatego współczesne promienniki podczerwieni wyglądają zgoła inaczej od klasycznych żarówek. Niemniej prostym przykładem takiego promiennika jest żarówka zwana potocznie kwoką. Nazwa wywodzi się stąd, że tego typu promienniki podczerwieni stosowane są między innymi w hodowli kurcząt, zastępując ciepło, które w naturze gwarantuje właśnie kwoka.
Taki promiennik wygląda jak spłaszczona żarówka, ale nią nie jest, bo w przeciwieństwie do klasycznych źródeł oświetlenia z żarnikiem wolframowym w kwoce żarnik oporowy nagrzewa się w wyniku przyłożenia napięcia do około pięciuset stopni Celsjusza. W efekcie niemal cała energia emitowana jest w tym przypadku w paśmie podczerwieni, co my i kurczaki odczuwają jako ciepło. Grzewcze promienniki podczerwieni dostępne dziś na rynku niczym nie przypominają jednak żarówki. Mają one najczęściej postać estetycznych paneli szklanych, które zawieszone są na ścianie i mogą wyglądać tam jak ładny obraz, lustro czy też duże zdjęcie. Jak to wszystko działa? Generalnie panel promiennika podczerwieni składa się z podstawy, ekranu odbijającego promieniowanie podczerwone, elementu grzejnego, czyli głównego emitora podczerwieni i sterownika elektronicznego. Reszta to elementy tylko i wyłącznie zwiększające estetykę. I tak element grzejny wbudowany w promiennik zawsze zamienia sto procent dostarczanej energii w ciepło, jednak kluczem jest, by jak największa część tej energii była emitowana w postaci promieniowania podczerwonego, nagrzewającego obiekty, na które pada, a nie samo powietrze. Czy zatem promiennik podczerwieni to zwykła grzałka, tyle że umieszczona za szkłem? I tak, i nie. Porównajmy to do słońca. W słoneczny dzień, gdy patrzymy przez okno, a promienie słoneczne wpadają nam do pomieszczenia, to mimo obecności szyby z pewnością odczujemy ciepło na twarzy. Wynika to z faktu, że promieniowanie podczerwone przechodzi przez szkło. Z kolei gdy dotkniemy szyby okiennej, nawet w letni upał, to ona się nie nagrzewa. Tymczasem obiekty, które pochłaniają promieniowanie podczerwone na skutek emisji, nagrzewają się. Podstawową różnicą pomiędzy promiennikami podczerwieni a klasycznymi grzejnikami innego typu jest to, że promiennik nagrzewa obiekty, a grzejnik nagrzewa przede wszystkim powietrze wokół siebie i to kluczowa kwestia, bo oznacza znacznie szybsze odczuwanie ciepła w przypadku stosowania promienników. Bezwładność cieplna systemu grzewczego opartego na promiennikach jest znacznie niższa od klasycznych e, na przykład grzejników, czy też innych elementów grzewczych wykorzystywanych, farelek czy tego typu rzeczy. Promienniki ciepła dosłownie miotają ciepłem w nas, pomijając powietrze. Odczucie ciepła uzyskujemy więc znacznie szybciej. Oczywiście, to nie jest tak, że w pomieszczeniu ogrzewanym przez promienniki podczerwieni zimą będziemy mieli ciepłe ściany, czy też będziemy czuli ciepło, a powietrze dalej będzie lodowate. Powietrze też się ogrzeje od tych wszystkich właśnie obiektów nagrzanych podczerwienią. Sposób ogrzewania z wykorzystaniem promienników ma jeszcze jedną zaletę. Dzięki temu, że komfort termiczny uzyskujemy przy niższej temperaturze powietrza, sumarycznie energia wymagana do jego uzyskania jest niższa niż w przypadku ogrzewania konwekcyjnego. Czy to więc wszystko sprawia, że promienniki ciepła tak bardzo się opłacają? No cóż, trudno odpowiedzieć rzetelnie na to pytanie ze względu na dużą liczbę dynamicznych zmiennych. Jeżeli by założyć, że jedna kilowatogodzina energii cieplnej pochodzącej ze spalania paliwa kopalnego i z promiennika zasilanego prądem elektrycznym kosztują tyle samo, no to fizyka mówi nam, że promienniki będą znacznie tańsze. Jednak życie to nie sytuacja idealna. Ceny zarówno paliw, jak i energii wariują i nikt tak naprawdę nie wie, jak będą się one kształtować za miesiąc, pół roku, rok czy kilka lat. Zdecydowanie w najlepszej sytuacji są osoby, które już dysponują pewną niezależnością energetyczną, bo na przykład mają panele fotowoltaiczne.
Przy możliwości produkcji energii własnym sumptem, zastosowanie promienników zasilanych prądem z całą pewnością może przynieść wymierne korzyści, przynajmniej na tle klasycznego ogrzewania paliwami. Jednak jeśli nie mamy O Z E, no to musimy usiąść i policzyć. Bo choć od strony fizyki promienniki są bardziej efektywne niż klasyczne metody grzewcze, to różnica na przykład pomiędzy ceną energii elektrycznej a ceną gazu ziemnego może potencjalne oszczędności całkowicie zniwelować. Pamiętajmy też, że ogrzanie całego, na przykład stupięćdziesięciometrowego domu promiennikami to też znaczny wydatek inwestycyjny. Wiele tych promienników musimy kupić. Na koniec jeszcze aspekt związany ze zdrowiem. Zimą wielu mieszkańców używających klasycznych kaloryferów narzeka na jakość powietrza, że suche, że za gorąco i tak dalej. Nie chodzi tutaj też o sam smog, który się wydobywa z paliw kopalnianych dookoła nas, ale jest jeszcze jedna rzecz, o której wiele osób, o której wielu osób nie myśli, czyli o kurz, który jest unoszony w wyniku konwekcji. W przypadku promienników ciepła ten problem jest w znacznym stopniu zneutralizowany, a fakt, że komfort ciepła uzyskujemy przy niższej temperaturze powietrza, tylko potęguje ten pozytywny efekt zdrowotny. I naprawdę, nie trzeba kupować absurdalnie drogich, magicznych lamp podczerwonych, by poczuć się komfortowo. No właśnie, jak wygląda kwestia cen? Aktualnie na rynku promienniki podczerwieni w kształcie paneli kosztują około tysiąc złotych za urządzenie o mocy jednego kilowata. Oczywiście różnice w cenie mogą być spore ze względu na różne wzornictwo. Grzejnik w formie estetycznego krajobrazu na szkle będzie zapewne droższy od tafli w jednolitej barwie. Na cenę wpływa też funkcjonalność, bo taki smart promiennik sterowany smartfonem będzie droższy od zwykłego, w którym jest tylko i wyłącznie włącznik zasilania. Jednak wybór jest tutaj na rynku spory i z pewnością każdy z Was znajdzie coś dla siebie. Pamiętajcie tylko o jednym. Do hiperoptymistycznych marketingowych zapewnień producentów jakichkolwiek systemów grzewczych zawsze należy podchodzić z rezerwą. Trzeba też pamiętać, że instalacja promienników powinna wiązać się też z dodatkowymi obwodami elektrycznymi lub jeśli obecna instalacja jest dobrej jakości i wydajności prądowej, należy zapewnić odpowiedni poziom zabezpieczeń. I to tyle dzisiaj o promiennikach ciepła. Zapraszam Was standardowo na nasze kolejne materiały. Dziękuję, że byliście dzisiaj z nami. Do następnego razu. Cześć.